Pamiętasz, jak pod koniec 2024 roku Jaguar zaszokował świat swoją kampanią Copy Nothing? Zamiast legendarnych brytyjskich aut dostaliśmy dziwnie ubranych modeli mówiących o usuwaniu przeciętności. Gdzie podział się ten Jaguar? Nawet Elon Musk publicznie zadrwił na Xie, pytając, czy marka Jaguar w ogóle sprzedaje jeszcze samochody. Wtedy w ogniu krytyki szefostwo Jaguara twardo broniło swojej wizji. Prezes mówił o ohydnej nienawiści krytyków. Dyrektor zarządzający Jaguara, Rodon Glover, mówił wtedy w Financial Times, że jeśli będą grać tak jak wszyscy, to po prostu zostaną z niczym. I szef Jaguara pośród, jak to określił, nikczemnej nienawiści w internecie, bronił nowej reklamy, a dyrektor marketingu Santino Pietro z dumą opowiadał o podróży Jaguara w kierunku nowej ideologii, która miała wyznaczyć punkt odniesienia dla branży motoryzacyjnej. Twierdzili, że to nowa, odważna interpretacja marki i przyszłość. Minęło trochę czasu, kurz opadł i co się okazuje? Jak donoszą branżowe media, Jaguar rozpoczął poszukiwania nowej agencji marketingowej. Mimo że ich umowa z poprzednią agencją odpowiedzialną za tę kampanię obowiązuje jeszcze rok. Żeby zrozumieć, dlaczego ta informacja o nowej agencji jest tak znacząca, cofnijmy się na chwilę. Jaguar, legendarna brytyjska marka, od lat borykał się z problemami. Sprzedaż spadała, a konkurencja im odjeżdżała, w wyniku czego zarząd Jaguara postawił na radykalny reset. Radykalną przemianę jako ultraluksusowa marka oferująca wyłącznie pojazdy z napędem elektrycznym od 2025 roku. I tak narodziła się kampania Copy Nothing, oparta na maksymie założyciela Sir Williamsa Lyonsa, Jaguar powinien być kopią niczego. Efekt? Kampania na tamten czas wygenerowała 160 milionów wyświetleń na Xie, ale spotkała się głównie z negatywnym odbiorem. Sentyment wzmianek o marce spadł z 23% pozytywnych przed kampanią do zaledwie 8% pozytywnych, przy aż 40% negatywnych po jej wprowadzeniu. A Jaguar opowiadał, że historia zmiany marki wciąż się rozwija i że reklama przygotowuje grunt na przyszłość. No cóż, wygląda na to, że przyszłość właśnie zapukała do drzwi z prośbą o zmianę agencji marketingowej. Teraz sedno. Dlaczego ten odważny rebranding okazał się taką katastrofą, że firma po cichu szuka ratunku u innych specjalistów? Zresztą też napisz, co o tym myślisz w komentarzu, chętnie poznam twoje zdanie. Okej, stało się, więc wyciągnijmy z tej sytuacji kilka lekcji. Po pierwsze, odcięcie od dziedzictwa to przepis na katastrofę, a upór tylko pogarsza sprawę.
Jaguar całkowicie odciął się od tego, co budował przez prawie 100 lat. Elegancja, sportowy duch, wdzięk, przestrzeń, piękno. Jaguar odpowiadający na reklamę Mercedesa, klimat Jamesa Bonda z reklam z Tomem Hiddlestonem z 2015 roku. Zamiast tego dostaliśmy przekaz, który dla tradycyjnych fanów był niezrozumiały i obcy. Co nam to mówi? Że nawet najbardziej zagorzali obrońcy tej nowej wizji w końcu muszą skonfrontować się z rzeczywistością. Uparte trwanie przy strategii, która generuje straty wizerunkowe i nie przekłada się na zainteresowanie produktem, a to przecież ostatecznie o sprzedaż samochodów chodzi, jest bez sensu. Myślę, że ich obecne poszukiwania to takie ciche przyznanie, okej, może jednak nie tędy droga. Po drugie, zapominanie o obecnych klientach i ignorowanie krytyki, no to jest prosta droga do porażki. Jaguar tak bardzo skupił się na tej nowej, współczesnej publiczności, że kompletnie zignorował swoich lojalnych klientów, a gdy oni wyrazili swoje niezadowolenie, zostali nazwani nienawistnikami i nietolerancyjnymi. I to jest podręcznikowy przykład, jak nie reagować na feedback. Co to pokazuje? Że głosy krytyki, nawet te określane jako nikczemna nienawiść, w końcu dotarły. Prawdopodobnie liczby sprzedaży i sentymentu przemówiły głośniej niż ideologiczne manifesty. Trzecia sprawa to to, że forma musi pasować do treści, grupy docelowej i samego produktu, więc takie puste manifesty nie sprzedają i nowa kampania mogłaby być ciekawym manifestem artystycznym, gdyby Jaguar sprzedawał perfumy albo organizował pokazy mody. Ale Jaguar sprzedaje, a przynajmniej zamierza sprzedawać, ultra luksusowe samochody elektryczne. Kampania niestety nie pokazała ani jednego produktu, nie wyjaśniła nowej propozycji wartości, była chaotycznym poszukiwaniem nowej tożsamości. A jeśli już jesteśmy przy tworzeniu treści, to mała autoreklama. Jeśli Twoja firma szuka pomocy przy wideomarketingu, przymierza się do działań na YouTube i szuka firmy, która pomoże wejść w ten świat, kontakt do mnie znajdziesz pod tym filmem. A my wracamy do materiału. Czwarta lekcja to to, że powierzchowny woke marketing i instrumentalne traktowanie wartości odstrasza, a nie przyciąga. Kampania Jaguara była mocno osadzona w estetyce i narracji kojarzonej z woke marketingiem, naciskiem na różnorodność, inkluzywność, odchodzenie od tradycyjnych wzorców. Dyrektor marketingu otwarcie mówił o promocji różnorodności jako fundamencie. Problem w tym, że dla wielu odbiorców wyglądało to na próbę podczepienia się pod modne trendy bez głębszego uzasadnienia w produkcie czy historii marki. Być może Jaguar zrozumiał, że autentyczność jest kluczowa. Jeśli jakieś wartości nie są naturalną częścią DNA marki i nie rezonują z grupą docelową, ich komunikowanie może przynieść, jak widać, efekt odwrotny do zamierzonego. Historia rebrandingu Jaguara i ich obecne poszukiwania nowej agencji marketingowej To dowód na to, że rynek ma krótką pamięć do obietnic, ale długą do wpadek i że nawet najwięksi gracze, którzy głośno bronią swych kontrowersyjnych decyzji, w końcu muszą się zmierzyć z twardą rzeczywistością liczb i sentymentu klientów. Dla nas wszystkich to cenna lekcja, bo marketing powinien słuchać, rozumieć i być autentyczny. Jaguar właśnie, choć nieoficjalnie, przyznał, że to, co robili, to był zły kierunek, więc zobaczymy, czy nowa agencja pomoże im wrócić na właściwe tory. A ty co myślisz o tej sytuacji? Czy decyzja o zmianie agencji to faktycznie przyznanie się do błędu? Daj znać w komentarzu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał po więcej takich analiz. Pamiętaj, że na cudzych błędach uczymy się najtaniej. Cześć!